Czy Wikipedia jest dobrym narzędziem w rękach studenta? Można na to patrzeć różnie. Są bowiem nauczyciele, którzy nie tolerują cytatów z Wikipedii i jakichkolwiek odwołań do tego miejsca w internecie. Są również nauczyciele, którzy tak przyzwyczaili swoich studentów do korzystania z Wikipedii, że praktycznie w pracach zaliczeniowych swoich studentów nie znajdują innych odwołań. Prawda pewnie leży gdzieś po środku. Z każdego narzędzia trzeba umieć dobrze korzystać. Chciałbym dzisiaj pokazać Wam kilka przykładów dobrego akademickiego korzystania z internetowej encyklopedii Wikipedia. Belfer Vlog. Studiuj efektywnie. Rozpoczniemy od standardowej polskojęzycznej Wikipedii. Zobaczymy najpierw stronę główną, a później zobaczymy, jak skonstruowane jest hasło encyklopedyczne w oparciu o przykład słowa uniwersytet. Zapraszam więc na Wikipedię. Po lewej stronie widzimy znajomy logotyp Wikipedii. Na głównej stronie istnieje kilka ciekawych działów, takich jak artykuł na medal, dobry artykuł, wydarzenia czy rocznice. Na dole możemy także zobaczyć siostrzane projekty Wikipedii, o których będzie już niedługo. Wpisujemy jednak hasło, aby poznać jego konstrukcję. Mamy wprowadzenie, spis treści, który bardzo pomaga studentom zorientować się, w jaki sposób ułożona jest treść danego hasła. Bardzo ważne są podziały i to podziały najczęściej są bardzo ciekawą stroną hasła w Wikipedii. Najważniejsze jest zobacz też, przypisy oraz linki zewnętrzne. Te właśnie odwołania mogą nam pomóc zorientować się, co jest istotne, a co nieistotne w danym haśle oraz gdzie szukać rozwinięcia tego hasła poza Wikipedią. Bardzo ciekawym serwisem jest Wikinews. Jest to serwis informacyjny zbudowany w oparciu o dane, które napływają z całego świata i są tłumaczone na język polski. Spróbujmy sięgnąć do tego serwisu.
Wita nas strona główna. Widzimy zmodyfikowane logo. To już nie jest to samo logo, co w Wikipedii. Zobaczmy kategorię informacji. Weszliśmy w naukę. Kategorie te są również podzielone w oparciu o kryteria geograficzne. Zobaczmy pierwszy news. Okazuje się, że odkryto drugi księżyc Ziemi. Informacje te możemy zweryfikować u źródła. Dość ciekawym zasobem w polskim internecie opartym na wiki jest Wikisłownik. Spróbujmy zajrzeć i tam. Widzimy kolejną modyfikację logotypu Wikipedii oraz po lewej stronie menu tematyczne. Spróbujmy wpisać jakieś angielskie słowo, po to, aby przekonać się, jak zbudowane jest hasło. Nawet poważny referat zaliczeniowy czy pracę zaliczeniową dobrze jest rozpocząć świetnie dobranym cytatem. Skąd brać cytaty, jeżeli nie mamy własnych odpowiednich notatek? Zapraszam do serwisu Wikicytaty. Po lewej stronie widzimy logo tego projektu. Na stronie głównej możemy zapoznać się z różnymi metodami wyszukiwania cytatów. Spróbujemy wyszukać w zagadnieniach. Wpisujemy czas. Spróbujemy zobaczyć, jakie cytaty oferują nam hasło młodość. Widzimy, że tych cytatów jest dość dużo. Kolejnym świetnym serwisem są Wikiźródła. To bardzo przydatny serwis, zwłaszcza wtedy, kiedy chcemy się odwołać do tekstów o charakterze źródłowym. Spróbujmy zajrzeć do tego serwisu. Wita nas logo, które przedstawia górę lodową. To świetne nawiązanie do tego, czym są źródła w nauce. Spróbujmy wybrać jakąś kategorię tekstów. Teksty według tematyki. Wybieramy społeczeństwo i nauki społeczne, polityka i wybierzmy klasyczny tekst Księgi Narodu i Pielgrzymstwa Polskiego Adama Mickiewicza. Mamy od razu dostęp do pełnego tekstu tego dzieła. Wikipedia podlega bardzo specyficznym ograniczeniom, które sprawiają, że jej przydatność w nauce jest dość niska. Przede wszystkim teksty w Wikipedii są pisane anonimowo. Nie ma osoby odpowiedzialnej za takie, a nie inne brzmienie hasła. Dlatego dość trudno wykonać należyty cytat z Wikipedii.
Bardzo praktyczne natomiast są same struktury haseł, odwołania, ponieważ dzięki Wikipedii możemy dotrzeć do zupełnie innych, niespotykanych i bardzo ciekawych źródeł. Wikipedia jest świetnym narzędziem, w którym możemy pozyskać wiedzę, a także rozszerzyć ją. Pamiętajmy o tym, że o wiele lepiej cytować książki i autorów, którzy nie są anonimowi, niż Wikipedię. W tym odcinku mówiłem jedynie o polskiej wersji Wikipedii. Zobaczcie koniecznie Wikipedię w innych wersjach językowych, najlepiej w tych językach, które znacie lub tych językach, których się uczycie. Znam mnóstwo nauczycieli akademickich, którzy znają cytaty z Wikipedii na pamięć, ponieważ czytają je co semestr w pracach zaliczeniowych swoich studentów. Ciekaw jestem, jak wy korzystacie z Wikipedii. Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Pozdrawiam serdecznie. Belfer Vlog. Studiuj efektywnie.